Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku mamy idealny dzień, piękny dzień, wspaniały, słoneczny, by pokazać możliwości Samsunga Galaxy S23. Wersja regularna, czyli ta najmniejsza. Ten telefon nagrywa maksymalnie w 8K 30 klatek na sekundę, ale dla celów tego wideo zmniejszyliśmy tą rozdzielczość do 4K 30 klatek. Jesteśmy w tej chwili w szerokim kącie na peronie numer 1 w Rzeszowie, peron zachodni. Ja komentuję na żywo to, co widzę na ekranie smartfona. Na ekranie smartfona ta trawa jest jak z kreskówki, taka zielona, ale pamiętajmy, że ekran smartfona może być ustawiony na wywid, czego nie zweryfikowałem. O, teraz troszkę lepiej. Może kwestia światła. 0,6 jest to szeroki kąt. To jest główny obiektyw w tej chwili. 3 razy i powiększamy sobie aż do 12 razy. O, czy śledzenie da się wyśledzić ładnie. Dobrze. Wróćmy. Znowu w szerokim kącie i idziemy przed siebie. Jeśli chciałbyś porównać to wideo z innymi smartfonami, takimi jak Xiaomi, Oppo, OnePlus, iPhone, no sprawdź, są na kanale. Jak będzie wyglądało? 1x, telefoto 3. No, można odczytać. Zbliżamy. Troszkę rozmazane jest. No tak, bo tu jest już powiększenie cyfrowe. Myślę, że tak od 4 już jest cyfrowe, ale mogę się mylić. Co tak buczy? O, taka straż pożarna, archaiczna. Myślę, co to jedzie? No dobrze. Jak widzimy, stabilizacja wideo na najwyższym poziomie, w szerokim kącie. A co jeśli przełączymy sobie w 1x, czyli główny obiektyw i wyjdziemy po schodach dość żwawo. Więc jakby nie było, ręka się trzęsie. Ale ciepło dzisiaj jest, pięknie. Troszkę wieje. Czy będą zakłócenia na mikrofonie? Może będą. Trochę rozepnę, bo jest taki gorący i niepotrzebnie kurtkę brałem. O! Proszę. Ale to wygląda stabilnie. Na smartfonie wygląda, jakbym miał w ręce gimbala. Taka stabilizacja. A jednak jest to flagowy Samsung, to jakieś wymogi są. Jakby nie było. Czy to będzie najlepsza kamera na rynku? Na to się zapowiada. O, taki pociąg dla pociągowców serwisowy.
My sobie podejdziemy pod Detroit i zrobimy zooma. Nie nagrywamy w HDR-ze, <clears throat> gdyż do HDR-a będzie oddzielne wideo, gdyż nie każdy ma odbiornik HDR i no, może mu to nie działać tak, jak powinno. A YouTube to tak przetworzy, że bez odbiornika HDR nie będzie to wyglądać najlepiej. No dobrze. I robimy teraz szeroki kąt. 1x, 3. No tak jak mówiłem, do 3x jest cyfrowy, a wyżej to już, znaczy przepraszam, optyczny, a później już jest cyfrowy. A czy optyczny, no już jest obiektyw po prostu z przybliżeniem 3x. 12 to jest maksymalnie. No ładnie. A co jeśli byśmy spróbowali tego samego, tylko że w sferze. Zacznijmy od foto. Szeroki kąt, pięknie, ale jest szeroki, mógłbyś vlogować tak w 4:3, bardzo szeroko, wszystko widać. No bo w 16:9, ale zaraz do tego dojdziemy. 1x, zresztą to widzisz, co się dzieje na ekranie. I powiększamy. Bo tu będzie troszkę więcej niż 12. 20. Stabilny jest obraz, zobaczcie, ręce się nie trzęsą. Ręce jak u chirurga. Proszę bardzo. I wracamy. Dobrze, jakie mam tutaj jeszcze dostępne opcje? Ja sobie tylko tutaj zmienię. A mamy tutaj Portrait Mode. Portret ładnie bluruje. A tu są jeszcze dodatkowe opcje. Jest szeroki kąt. Troszkę się ręka trzęsie. Jest opcja blur. Ale jest jeszcze ultra blur. I ten ultra blur bardzo mi się podoba, bo na przykład... O, nie wyblurowało, tak jak tak powinno. Stad? No co jest? Dobra, to jest fajny blur, a to jest... Myślałem, że ten blur będzie większy. Czy coś się zepsuło? A może to jest jakaś inna funkcja, może to jest foto, a nam chodzi o wideo. Tak. Mamy taką opcję, że nic nie widać z tyłu, czarno-biało, niebiesko. Czyli pobiera kolor twojego ubrania. I tak czarno-biało, prawda? Tak, dobra. Lecimy. Przy tym słońcu to ja, moje oczy zmęczone. W sferze foto mamy możliwość z przedniej kamery tak, a z tylnej aż do 50 megapikseli. I zróbmy takie zdjęcie 50 megapikseli. Bach.
Przetwarza się długo, widzicie? O.
Pociąg Regio Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna do stacji Dębica wjedzie na tor 42 przy peronie drugim. Pociąg Regio Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna do stacji Dębica przez Sędziszów Małopolski Ropczyce wjedzie na tor 42 przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Fajnie to wygląda. Bach, bach, bach. Nie wiem, coś przycisnąłem, dobra. Ale fajnie to wygląda. Dobrze. Wideo. Mamy możliwość 8K 30, 4K 60, jak również z przedniej kamery 4K 60 jest możliwe. W opcjach More mamy Pro Video, Pro Photo, Portrait Video. O to mi chodzi. Portrait Video. I tutaj mamy różne opcje. Pierwsza jest taka, że bluruje nam tutaj tło. Tak delikatnie, ale bluruje. Druga jest taka, że bardziej bluruje i ta druga mi się bardzo podoba, bo nie wiedziałbyś, gdzie jestem, popatrz. Nie rozpoznałbyś miejsca, w którym w tej chwili jestem. Mógłbym być gdziekolwiek. Fajne to jest, podoba mi się. Jest trzecia opcja, że ja jestem kolorowy, a wszystko jest czarno-białe. Wyróżnia się. O, trzeba go podać, no dobra. No i ostatnia opcja, glitch, której chyba nikt nie używa, bo wali po oczach jakoś takie, nie wiem. Przypominają mi się te 3D, takie pierwsze 3D Grayson, czy jak się to nazywało. Strasznie to po oczach waliło i <laughs> lecimy dalej. Mamy slow motion, mamy food, director view. A director view, czyli walimy z wszystkich kamer. Proszę bardzo. Tak, tak, tak i tak. I możemy sobie przełączyć również na przedzielenie, jak i na właśnie malutki podgląd, który możemy dać w każde miejsce, nawet na środku. Także tutaj również jest to bardzo fajna opcja. I tak możesz sobie filmować. Czy mamy coś jeszcze ciekawego? W Super Slow Motion, Food, Expert, Night, to później Single Take, Slow Motion. Dobrze. Autofokus. W szerokim kącie nie ma autofokusu. W szerokim kącie Galaxy S23 Plus również nie ma, tylko Galaxy S23 Ultra ma taką opcję.
No niestety, szkoda, że nie ma. Jakby było, to by był Ultimate Smartphone, a tak to troszeczkę mu brakuje, no ale coś w tej Ultrze musi być, żeby się wyróżniać od regularnego S23, prawda? Coś tam. Akurat ta funkcja by mi się przydała bardzo. No dobrze, obróćmy sobie. Tak możesz vlogować w szerokim kącie z głównej kamery. Bardzo fajnie. Ja sobie może zostawię plecak, bo jest tak gorąco się zrobiło. Nie sądziłem, że jest tak gorąco. Ja mam plecak jeszcze na tym. Mam nadzieję, że nikt nie ukradnie. Dobra. To tam. To coś tam ma w tym plecaku. Dobra, nie będziemy odchodzić za daleko. Główny obiektyw. Telefoto. Przednia kamera podczas nagrywania. To jest funkcja, która jest moim zdaniem opatentowana. Mogę się mylić, ale najprawdopodobniej jest przez Samsunga, której nie ma tej funkcji w żadnym innym telefonie. W żadnym. Znaczy w żadnej innej marce telefonów. I ta funkcja mi się bardzo podoba. Do nagrywania to jest coś, co musisz mieć, co wyklucza dla mnie wszystkie inne smartfony. No dobrze, ale autofokus w głównym obiektywie jest szybki. To może nie jest najszybszy autofokus na świecie, ale bluruje ładnie. Może coś by tu wyblurować. Mamy coś do blurowania? Ty, ja wszystko zostawiłem w tym plecaku, to może nie. Ale ładnie bluruje. W telefoto również będzie blurowanie. Przynajmniej powinno być. Jest. Trudniej jest to zrobić, bo jest krótka ręka, ale jest. Przednia kamera. I tutaj autofokus. Patrz, jak fajnie. To jest właśnie funkcja, która jest potrzebna w przedniej, jak i w szerokim kącie. Możesz patrz, jak bluruje ładnie i możesz pokazać coś fajnego. Jeśli nie masz autofokusu z przodu, no to jest lipa. A tu jest elegancko. Dobra. Uf, ale się gorąco robi. <laughs> Nie. Zdjęcia. Czas na zdjęcia, no bo wszyscy czekają na zdjęcia. Wideo to tam wiesz, tego, nie? A zdjęcia są chyba bardziej ważniejsze. Ale zanim jeszcze zrobimy zdjęcia, wejdziemy sobie w makro. W szerokim kącie oczywiście nie będę chodzić. W 1x. A, główny obiektyw. Pięknie. W telefoto? No wzorowo. Ale to wygląda szokująco, te włoski tutaj na tym. Wow. Patrzcie, jakie to jest małe. Pięknie. Wejdźmy sobie w foto. Sprawę. Oczywiście w opisie będzie link, w którym będziesz mógł sobie pobrać oryginalne zdjęcia.
Bez kompresji, no bo YouTube wiadomo, że kompresuje. I może wideo też jakieś się tam znajdzie bez kompresji, więc możesz być zdziwiony, jaka jest różnica między wideo na YouTubie, a na wideo w oryginalnym pliku, bo jest drastyczna. Te serwery na YouTubie potrzebują plik zmniejszyć, żeby to wszystko dało radę tam działać. Zdjęcia.
Jeszcze przed zdjęciami wideo nocą, bo to też ważne.
<laughs>
No i zdjęcia. Maksymalnie możemy puścić zdjęcie w 50 megapikseli. No, tak jak widzimy, czerwony jest przesycony, zielony jest przesycony. Ogólnie Samsung lubi przesycać kolory i robić te zdjęcia takie, oczywiście w automacie, nie w manualu. W manualu możesz sobie samemu ustawić jak chcesz, ale w automat robi nam takie cukierkowe, sztuczne, tak jak widzicie, mocno przesycone są te zdjęcia. To niebo jest takie aż ultra niebieskie, zobaczcie. No dość nienaturalne z tymi chmurami, no ale niektórym się to podoba. Mnie akurat się to nawet spoko, można powiedzieć. No. Z rzeczywistością to jest mało wspólnego. No ale można oczywiście rawa strzelić i w postprodukcji albo manuala sobie to wszystko pozmieniać. Do Instagrama myślę, że świetne. Selfie również dobrze bluruje, kamera 4K. Tutaj mamy również pięknie wszystko wyblurowane. Każde zdjęcie wychodzi bardzo ostre. Wideostabilizacja jest na bardzo wysokim poziomie, jak i no, również i foto, zoom również pięknie wyszedł. Zdjęcia w HDR-ze, tak jak widzimy, również pięknie wychodzą, jak i w nocy. Dość ostre, jak na bardzo ciemne tutaj lokalizacje. No tam sztuczne oświetlenie jest, ale jednak no, tutaj wykonał bardzo dobrą robotę. Mówię, algorytm Samsung jednak ma tutaj. No widzimy, jak jest czerwony przesycony, no w życiu przecież to nie jest takie czerwone. No ale tak, widocznie inżynierowie Samsunga rozkminiają to. No ale zostawmy inżynierów w spokoju, zobaczmy zwolnione tempo, bardzo ładnie z samego telefonu. Oczywiście w postprodukcji można sobie jeszcze lepsze zrobić, ale tu mamy.
Konkluzja, czy jest to najlepsza kamera na rynku? No, mało brakuje. Czego nam brakuje od flagowego Ultra S23? Po pierwsze, autofokusu w szerokim kącie. Po drugie, peryskopowego telefoto. I po trzecie, 200 megapikseli. Jednak Galaxy S23 Ultra robi robotę. Jest to moim zdaniem najlepszy smartfon do filmowania, jak i do zdjęć. Ktoś musi tam kłócić, że iPhone, iPhone. Nie, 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 nie. Ale ten mniejszy ma jedną zaletę. To właśnie. Jest mniejszy i nie za wiele odstaje, czyli jest bardzo poręczny i mnie się podoba. Napisz w komentarzu, co myślisz o jakości wideo tego pięknego Galaxy. Fajne BMW. Pozdrawiam i polecam, a ja lecę nagrywać kolejne odcinki, tym razem w HDR i w 8K.